Witajcie widzowie w naszym międzyrajdowym, cośrodowym spotkaniu. Może przesunę minimalnie kamerę w tą stronę, żeby nie było tyle białego tła. I zaczynamy od razu od tematu dzisiejszego vloga. Najdłuższy od lat start rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Rajdowe Mistrzostwa Polski zaczną się tradycyjnie od Elmotu, czyli od rajdu świdnickiego, który w tym roku będzie miał trzynaście odcinków specjalnych, łącznie o długości blisko stu siedemdziesięciu kilometrów. Co ciekawe, będą one stanowić blisko czterdzieści procent trasy. To jest niespotykana wartość we współczesnych rajdach. dwadzieścia trzy do dwudziestu ośmiu procent zazwyczaj stanowią O S-y, reszta to dojazdówki. A tu proszę, organizatorzy stanęli na wysokości zadania i przygotowali kapitalną trasę, która to w sobotę rano będzie rozpoczynać się odcinkiem testowym w Walimiu. Potem start w Świdnicy i cztery pierwsze odcinki specjalne. Pierwszy i ostatni z nich będzie rozgrywany na ulicach Świdnicy, dwa kolejne niedaleko na południe od miasta. W niedzielę z kolei aż dziewięć prób, trzy pętle po trzy odcinki specjalne, wszystko bardzo blisko Świdnicy, wszystko długie próby, co powinno się podobać kibicom, co powinno podobać się zawodnikom. <clears throat> I na co jeszcze zwrócę Waszą uwagę, to to, że ostatnia sobotnia próba startuje o dziewiętnastej dwadzieścia, pierwsza niedzielna o siódmej trzydzieści. Nie będzie dużo spania, będzie dużo rywalizacji. Naprawdę ja już się nie mogę doczekać. Nie wiem, czy uda mi się pojechać w tym roku na rajd świdnicki, ale jeżeli tak, no to ta niedzielna część zawodów na pewno wygląda bardzo, bardzo ciekawie. Zanim przejdziemy do dalszych tematów dzisiejszego vloga, prośba jak zawsze, jeśli się Wam podobają nasze spotkania, to polajkujcie ten materiał, subskrybujcie Motopasję, jeśli jeszcze tego nie robicie, kliknijcie w dzwoneczek notyfikacji, żeby nie przegapić kolejnych materiałów na moim kanale i jeśli możecie, jeśli się Wam podoba to, co widzicie, to udostępnijcie też te vlogi na swoich socjalach, żeby pasjonatów rajdów łączyć i żeby nas było jak najwięcej na Motopasjach. Przechodzimy dalej i przechodzimy do echa rajdu Safari. Tradycyjnie we vlogu po rundzie W R C wspominamy, co też ciekawego się po mecie tego rajdu działo. Otóż po pierwsze, prezydent Kenii chce przedłużyć swój rajd. Uważa, że rajd, który dziś jest rozgrywany, to zaledwie jedna trzecia dawnego Safari i wykorzystując nowe przepisy F I A, które przewidują możliwość organizacji bardziej maratońskich rajdów, zlecił swojemu ministrowi sportu dogadanie się z F I A i przeprowadzenie próby rozciągnięcia safari do takiej bardziej maratońskiej formy, w tym do stworzenia alternatywnej bazy rajdu. Nairobi jako główna baza rajdu, natomiast Mombasa mogłaby być tym zdalnym serwisem, tak żeby te etapy rajdu bardziej rozciągnąć, żeby stało się, cała impreza stała się większą, dłuższą, bardziej w starym stylu.
Po samym rajdzie Rich Millener, czyli szef M-Sportu, chwalił Fourmaux, chwalił niezawodność Pumy. Na tym bardzo się skupił, że tak naprawdę poza tym, że Munster z własnej, z własnych błędów nie ukończył dwóch rajdów, to tak naprawdę do tej pory obydwie Pumy Rally One nie wykazały jakichś takich terminalnych problemów. Nie było potrzeby wycofywania się z rajdu załóg M-Sportu w tym roku z powodów technicznych. Brawo M-Sport, poprawili jakość Pumy. No i też y, chyba myślę poprawili jej prędkość, o czym świadczy trzecia pozycja w klasyfikacji kierowców Adriana Fourmaux. Ott Tanak. Ott Tanak, ten, który w tamtym roku psuł trochę tą, tą Pumę, chciałby poprawić pewność siebie. Mistrz świata z dwa tysiące dziewiętnastego roku stwierdził, że o ile w Kenii to był jego nieunikniona y, sytuacja, ten głaz pojawił się na trasie, oni nie mieli go jak ominąć, o tyle w Monte Carlo i w Szwecji to on popełniał błędy i nad tym musi popracować, musi znaleźć w sobie spokój, jednocześnie pewność siebie, żeby rozpocząć od kolejnej rundy, od Chorwacji już faktyczną pogoń za tytułem. A ostatnia rzecz, którą usłyszeliśmy jeszcze w Nairobi, to wypowiedź Jari Matti Latvali, który uważa, że powinno się poprawić wizualną reprezentację nowej punktacji. Wspominam o tym tak bardziej dla formalności, bo nie, moim zdaniem nie powinno się poprawiać czegokolwiek przy nowej punktacji, należy ją wyrzucić do kosza, należy wyrzucić do kosza Power Stage, rozciągnąć niedzielę i naprawdę nic więcej nie trzeba zrobić, żeby rajdy były prostsze do odczytania dla kibiców i po prostu ciekawsze. Nie będzie oszczędzania w niedzielę, jeśli będzie ta niedziela liczyła jedną trzecią rajdu. Kalle Rovanperä powiedział, że jest przeciwny zmianom technicznym. Uważa, że bez hybryd samochody nie będą już tak ekscytujące, nie będą dawały tyle frajdy z jazdy. Jednocześnie zauważa, że nowe przepisy mogą faktycznie przyciągnąć nowych producentów. Zatem tak, wolałby jeszcze hybrydy, ale z drugiej strony jak będzie więcej aut, to też będzie spoko. Andreas Mikkelsen, czyli trzeci kierowca Hyundai'a w rajdzie Chorwacji, przed startem w Chorwacji potrenuje. Pojedzie w rajdzie Piemontu we Włoszech, to jest asfaltowy, taki niezbyt długi rajdzik w jednodniowy we Włoszech. W ramach tego będzie poznawał asfaltową specyfikację i dwadzieścia Rally One. I jest to podyktowane oczywiście tym, że w obecnych realiach przepisy F I A nie pozwalają na zbyt dużo testów. Ja jestem ciekawy występu Andreasa w ogóle w Chorwacji, bo jechał w tym rajdzie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czyli kiedy pierwszy raz rajd ten włączony był do W R C. No i nie skończyła się ta jazda zbyt dobrze, bo urwał koło. Idąc dalej, w Czechach rozpoczyna się rywalizacja, rozpoczyna się od jednej z rund asfaltowych rally sprintów czeskich, rajdu Walaszka, bardzo znany rajd, popularny wśród kibiców przede wszystkim. Znowu jednodniowa krótka impreza, ale gromadząca na starcie co roku całą rzeszę słynnych, szybkich kierowców z Czech i nawet z krajów ościennych. W tym roku nie zabraknie na starcie takich nazwisk jak Kopecki, Striteski, Cajs, Cerny, a z Polski pojadą między innymi Jarek Kołtun z Irkiem Pleskotem, bracia Kotarbowie, czy rozpoczynający przygodę z samochodem Rally dwa Kuba Matulka z Danielem Dymurskim.
A jak już jesteśmy przy Czechach, to warto wspomnieć, że następny bardzo szybki czeski kierowca, Filip Maresz, z Radowanem Buchą będą w tym roku jechać cały cykl Mistrzostw Europy i będą w tym cyklu jechać Yarisem Rally dwa. Zatem kolejny G R Yaris nowej klasy samochód, no znaczy nowy samochód w klasie Rally dwa obok Martinsa Sesksa. Myślę, że to też będzie załoga, na którą warto będzie patrzeć. Filip Maresz to bardzo szybki kierowca, on był mistrzem Europy juniorów w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ten sam tytuł, który Miko Marczyk dwa lata później zdobył, zatem to są kierowcy naprawdę z czołówki europejskiej. I na koniec bomba. Lancia potwierdziła to, że będzie chciała wrócić do rajdowych mistrzostw świata. Niestety mówi się o tym, że ma być jedyną marką reprezentującą w tej dyscyplinie Stellantisa, co by oznaczało, że będzie przejmować dział sportu Citroena, który do tej pory był tą marką, która ze strony Stellantisa startowała w rajdach głównie. No oczywiście mamy też Opel i Peugeoty w niższych klasach, ale mówimy tu o samochodzie Rally dwa, o tym, na co Lancia się chce porwać. To właśnie jest klasa Rally dwa na początek. Może te nowe przepisy też skłonią Lancię do stworzenia auta topowej klasy. Na razie e, przejęcie działu, który konstruuje rajdowe Citroeny Rally dwa, wydaje się być dobrym pomysłem, dlatego że ponoć Citroen przechodzi w ręce Chińczyków. Stellantis pozbywa się jednej ze swoich flagowych marek, bardzo mnie to dziwi, ale może propozycja po prostu finansowa ze strony chińskiej jest na tyle dobra. Jednocześnie oznacza to, że możemy Citroena dalej mieć w rajdach, tylko już będzie to chiński Citroen, a my będziemy mieli dzięki temu jednego producenta więcej. No i powiem wam tak, i w jednym, i w drugim przypadku. Background Citroena, Xsara W R C, wielokrotny mistrz świata konstruktorów, C cztery W R C, D S trzy W R C, dokładnie to samo. No ostatni ten C trzy W R C to była nietrafiona konstrukcja, ale jeżeli popatrzymy bardziej wstecz, no to jest na czym budować, a jeśli jeszcze popatrzymy na tą markę Lancia, na najbardziej utytułowaną markę w historii W R C, zdecydowanie jest od czego zacząć, jest w czym pokładać nadzieję. No i na tym kończę nasze dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że był ten vlog dla Was ciekawy. Jeśli tak, jeszcze raz proszę Was o kciuki w górę, subskrypcje, dzwoneczki, komentarze i udostępniania. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia.